Cześć. Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale Srebro, Cash i Motocykle. Tak jak Wam obiecałem, robimy w tygodniu filmik. Gdy tylko coś dojedzie, jakieś nowe monety, nowe serie lub inne monety dojechały. Dojechały, były dwie paczuszki. Pierwsza moneta, którą weźmiemy, to jest Shipwreck, czyli wraki okrętów. Jest to moneta kończąca serię 4 sztuk. Tu możemy, mam tu dla porównania zeszłoroczną, mam całą serię też. Powiem tak, bardzo fajne monetki, eleganckie, z ramu Royal Australian Mint. Świetne trójkąciki, tylko troszeczkę małe. Trzeba się bardzo uważnie przyjrzeć, aby widzieć te szczegóły, ale są ekstra. Naprawdę trochę niedoceniana u nas seryjka 4 monet. Także kończy się ta seria. To jest z ramu $1. Akurat to jest po niderlandzku. Bardzo ciężko to wymówić. Cejrek. Coś takiego. Zobaczymy. Ja tą serię będę trzymał. Mam kilka zeszłorocznych na sprzedaż, ale to potem. Ok, następna moneta. Następną monetą jest John Wayne z tegoż roku. Proszę bardzo. Elegancka monetka. No tu już mamy John Wayne, to wiadomo, to jest Perth Mint. To jest Perth Mint, który bije dla Tuvalu. Proszę, 2021. 4 dziewiątki, jedna uncja. Rancik ryflowany. Piękna moneta. Tu mam także zeszłoroczną. Proszę bardzo. Dwie razem. Ciekawe, jaka będzie następna.
Jakiś jeszcze inny wizerunek. No, są ciekawe monety. Bardzo mi się podobają jako seria. Także zbieram to. No i przede wszystkim Perth Mint. Jak co niektórzy pewnie zauważyli, przechodzę w większości na tą mennicę. Będę jakieś tam pewnie też zbierał inne, ale rzadziej. Interesuje mnie głównie Perth Mint. Z jakością nie ma problemów. I to na tyle. Aha, może jeszcze o wymiarach. Coś takiego. John Wayne. 4 dziewiątki. 1 dolar. 40,9 mm. 15 tysięcy sztuk nakładu. Rancik ryflowany czy ząbkowany, jak ktoś woli. Kupiłem tego na próbę 10 sztuk za 28, 9, nie, dwa, miałem upust, 28,64 płaciłem za monetę. Także bardzo fajna cena. Mamy to. No i dojechał też Batman, pierwsze sztuki, którego nie chciałem kupować, w końcu kupiłem. Udało się poniżej 400 euro, 39 bodajże z hakiem to, czy jakoś tak, ale poniżej 40. Także kupiłem, bo powiedziałem, że powyżej 400 nie kupię. No ale jak to bywa. Tym bardziej, że to jest nowozelandzka mennica, New Zealand Mint. I w sumie nie są złe monety z tej mennicy, ale szału też nie robią i powiem tak, te Batmany są fajne, tak, ale wrażenia jakiegoś szczególnego nie mam. Powoli może tu wyciągnę jedną z Tuvalu, na przykład Venoma. Proszę, tu mamy serię Marvel, a tu mamy superbohaterowie z New Zealand. Dość trudno to tak ocenić. Na pierwszy rzut oka człowiek przede wszystkim potem się też przekonuje do różnych monet.
No jest bardzo podobnie w sumie. Tak samo części lustro, lustro, elementy, znaczy się lusterka, nawet fajna. Rzeczywiście widzę ją pierwszy raz tak na żywo. Tu mamy, aha, tu też jest Venom. Co tu mam jeszcze z Marvela? Hulka. No jest to bardzo podobnie zrobione. Tak mówiłem sobie, że zrobię takie porównanie. I uważam, że chyba jednak tak, chyba tak, będzie miała potencjał. Rant oczywiście ząbkowany, ząbek grubszy od Tuvalu. No ale całkiem, całkiem. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc. Także myślę, że jak są, to jeszcze kupić. Jeśli kogoś to interesuje oczywiście. Na razie 3, kupiłem ich niedużo, w sumie 7. Ale zobaczymy. Ok. To na tyle dzisiaj. Bardzo krótko ten filmik. Taki na szybko. Za kilka dni, nie wiem, może w niedzielę spróbuję jeszcze jeden nagrać, ponieważ znowu coś tam powinno dojechać, jeśli zdążę oczywiście, bo widziałem, że już tam się przygotowują do wysyłki. Także zapraszam na następny film i do zobaczenia. Hej!